Witam Was w następnym odcinku na Królik Świr. Muszę to jajko włożyć. A no tak, zapomniałem, że ono jest słabe. O, tego T-Rexa włożę. O, widać niespodziankę. Widzicie ją? O, to jest ta niespodzianka. No właśnie nie taka malutka, tylko taka duziutka już. No dzisiaj coś nowego. Mam powtórkę też nawet. <laughs> No właśnie tego Karnotaura, takiego Pteranodona, ale zostawiłem chyba w samochodzie. Wiecie? Te figurki czy gdzieś są tam. Zacznijmy sobie od tej. To jest najniższa. Ale mi bardzo... Dzisiaj właśnie go kupiłem, ale musiałem grzebać, ale później tatuś mi tam wszystko zrobił. I taki musiał być myty w jajku z firmy Smiki. On jest. Ale wiecie, te duże Smiki, one są takie gumowe tam. A ten to taki żywy, fajny. Super. Bardzo chciałem tego Triceratopsa. Najfajniejszy on był, bo taki... Ale ten też jest super. Jest tak na ostatnim miejscu, jak sobie myślałem. Dobra, to się... Widzicie, ja miałem taki pomysł, że jak mam kilka jajek, to mogę tak pozmieniać. No akurat nie miałem sześciu, tylko pięciu. Pięcioro jajek w sumie. No i jedno musiało być dobrze zrobione. Dobra, to jedno już mamy. No to nie będzie stało na pewno. Niektóre tam nie stoją. To na przykład to też. To na pewno. A, to stoi. A tam tyle tego jest napakowanego. O, mozozaur. Powiem wam, jest dobry. Łapka w górę, nie chodzi mi o tą, o tą walkę łapek w górę. Tylko taką pokazuję, że on jest, że on jest taki super. No, ten atak był dobry. Dobra.
Dobra, gdzie ja go położyłem? Sobie patrzcie na niego. Jak on super wygląda, bo on to nasz nowy przyjaciel. Lepiej sobie popatrzę. A tego to jak jeszcze nie widzieliście odcinka jakiegoś tam, bo na pewno był tam tego, tego pierwszego z nim, to najbardziej proszę oglądnąć. A jak jeszcze nie oglądaliście żadnego odcinka z Mozazaurem, no to proszę ten odcinek oglądać. Nie będę mówił, nie będę mówił, będziecie, proszę, proszę oglądać, proszę, jak ten, jak ten odcinek nagram, to proszę sobie zobaczyć go. To bez sensu. A przecież już nagrałeś, no, no i po co nam to mówisz? To sobie zobaczcie ten film. O, widzicie? No. Ja już nie pamiętam, co tutaj schowałem. Aha, schowałem takiego. A jeszcze mam coś dobrego. Widzicie? Tam jest podstawka. I wyrzuciłem jej. Ale popatrzcie sobie też, bo jest nowy. To wam tutaj wam go pokazuję. Dinozaura może odłożę. Bo raczej chyba każdy widział, mi się wydaje. Już tam był często. Że nawet jakbyście oglądali jeden z którychś filmów, to byście go widzieli. Dobra. Przedostatnie jajko. No i patrzcie, jaki fajny z tego zaur. Też sobie na niego popatrzcie, bo jest nowy. Może ułożę. O, popatrzcie sobie na nie. Jakie one są superowskie. Powiem tylko, że on nie ma takiego czarnego. Nie? Tylko taki tam się zrobił cień, bo tak stanął mi. To jest jajko od T-Rexa, bo tutaj nakleiłem T-Rexa. To na pewno to jest jajko od T-Rexa, bo wtedy sobie na to właśnie jajko nakleiłem, a w tym był T-Rex. No i tutaj będzie coś takiego dobrego. To jest takie ciemniejsze niż na ekranie. Wiecie? Widzicie? Widzicie? Wow! <laughs> O, takie coś. Jeszcze jeden tam miałem w samochodzie. Właśnie, właśnie taki, tylko że kolor taki. I tam się znalazł w samochodzie. Nie wyjąłem pewnie, nie zauważyłem. Myślałam, że wszystkie mam, ale nie. Dobra, to na tyle w tym odcinku, bo tam telefon słychać, to